Siemano drodzy widzowie, tutaj Przemo. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak grać na P S cztery i P S pięć przy wyłączonych goglach P S V R, jeśli mamy je podłączone do konsoli, a ona wymusza na nas, aby były gogle włączone, by obraz był na telewizorze. Przede wszystkim wiele osób ma z tym problem, tak samo ja miałem, że gdy miałem podłączone P S V R, tak jak w tej chwili, do konsoli, musimy mieć gogle włączone, mimo że nie gramy na V R, aby zagrać w jakąkolwiek dowolną grę, która V R nie obsługuje. Gdy gogle wyłączymy, znika całkowicie obraz w telewizorze. Jak z tym sobie poradzić? Bierzemy wtedy pilot do telewizora i przełączamy na jakikolwiek dowolny inny kanał. I teraz przełączamy z powrotem na kanał, na który mamy podłączone H D M I z naszej konsoli z V R. I już mamy obraz z naszej gry, z konsoli, z wyłączonymi goglami V R. Mimo że gogle są podłączone i do telewizora, i do konsoli, a są one wyłączone, gra już nam bez trybu V R normalnie chodzi. Dzięki temu możemy słuchawki podłączyć przewodowo do pada i już mamy dźwięk, bo normalnie dźwięk, y, idzie do gogli i już wtedy dźwięk na słuchawki przez pada nam nie przyjdzie. <clears throat> A dodatkowo, no niestety, przy włączonych goglach też w niektórych grach może się pogorszyć troszkę rozdzielczość. Także trzymajcie się, pozdrawiam i cześć.